Sunderland i Elvis Presley to stary dobry duet, ale jak Elvis zadomowił się na Stadium of Light? Sunderland po znakomitym sezonie zagra w finale playoffów i możemy być pewni, że fani na Wembley usłyszą Wise Men Say. A dokładniej Can't Help Falling in Love, bo tak oryginalnie nazywa się piosenka amerykańskiego artysty. A fani lata temu tylko przemianowali ją na pierwszy wers. Relacja tego utworu z klubem sięga 1973 roku, kiedy Czarne Koty wybiegały na murawę przed finałem Pucharu Anglii, z głośników rozległ się głos króla rock'n'rolla. Wówczas drugoligowy Sunderland podchodził do meczu jako całkowity underdog i drużyna, której nikt tam nie przewidywał. Ich rywalem była ekipa Leeds, triumfator poprzednich rozgrywek i jedna z topowych drużyn angielskiej elity. Nic więc dziwnego, że kibice Black Cats z dumą śpiewali utwór Elvisa, wspierając tym swoich piłkarzy. Duma jednak trwała do ostatniego gwizdka. Potem przerodziła się w ekscytację. Sunderland wygrał 1-0 i podniósł swój drugi w historii Puchar Anglii. Od tamtej pory piosenka upamiętniała najszczęśliwszy moment Sunderlandu, ale też miała sugerować, że stare złe czasy należą już do przeszłości, a przed zespołem czas triumfu i mistrzostw. Niestety tak się nie stało. Puchar Anglii z 1973 roku był ostatnim ważnym trofeum klubu. Najnowszą historię Sunderlandu wszyscy znamy. Dwa spadki i wyautowanie z najwyższego poziomu. Dlatego też słowa piosenki dziś zdają się jeszcze lepiej pasować do tego klubu. Presley w końcu nie śpiewa tylko o miłości, ale o poddaniu się, o tym, że nie ma innego wyboru, jak tylko pójść w jakieś miejsce i tam wiernie pozostać. Dziś ekipa ze Stadium of Light stoi przed szansą powrotu do angielskiej elity, a na ich drodze stoi tylko Sheffield United. Ja bym chciał usłyszeć Wise Men Say w Premier League. A wy?